Dzisiaj tak trochę inaczej niż zazwyczaj, z racji tego, że trafiła mi się okazja, aby wystąpić w radiu, a dokładniej w Czwórce Polskie Radio. Będziemy rozmawiać z Marcinem Koseskim z AM Cycling i jeszcze jedną osobą. Będziemy rozmawiali o ustawkach rowerowych, takich jak na przykład szosza, o bezpiecznej jeździe w grupie, no i ogólnie o rowerach szeroko pojętych. Że tak powiem, zakres tematów jest bardzo duży, więc nasza rozmowa może zboczyć na inne tory, zwłaszcza że mamy całkiem sporo czasu. Generalnie redaktor powiedział mi, że możemy rozmawiać 3 minuty, a możemy rozmawiać i prawie godzinę, tak więc zobaczymy, jak finalnie wyjdzie. Nagrywam to przed audycją. Audycja będzie na żywo, 17:40. Wy oczywiście ten materiał będziecie oglądali sporo później. Po długości odcinka wy już raczej wiecie, czy nasza rozmowa w radiu trwała 3 minuty czy 30. To taki trochę, wiecie, odcinek zza kulis, jak to tam wygląda w radiu. Ja sam będę pierwszy raz, więc nie mam pojęcia, czego mogę się spodziewać. Jedyne co to bazuje na doświadczeniach kolegów, którzy już tam byli i koleżanek. Tak więc, no, zobaczymy. Jestem dobrej myśli, trzeba być dobrej myśli. No i jedźmy. No i dobra, niecałe pół godziny później jestem już pod czwórką. Jadąc robiłem jakieś łamańce językowe i inne takie rzeczy, żeby rozgrzać aparat mowy. Jak pewnie zauważyliście na tych moich filmach, czasami ciężko mnie zrozumieć, więc trening dykcji jak najbardziej się przyda. Planuję go wdrożyć w najbliższym czasie, bo jednak posługiwanie się własnym ojczystym językiem, no to fajna umiejętność. Dobra, wracając do meritum. Jestem już, o, tutaj może widać, pod Polskim Radiem. No zobaczymy, co to będzie. Jest tam lekki stresik, wiadomo, ale spokojnie, będzie dobrze. W sumie też jestem bardzo ciekaw, bo to jest coś dla mnie nowego. Nigdy nie byłem na żadnej audycji na żywo, nigdy nie byłem w radiu. Generalnie będę się jeszcze posiłkował tą kamerką, więc tam nie będzie mikrofonów zewnętrznych. Może być trochę gorszy obraz, bo ostatnio miałem taką sytuację, że no zbiłem. Nie zabierajcie takich rzeczy na wieczory kawalerskie. No i co? Pewnie się widzimy już w środku. Silny stres wyczerpał twoją energię, godzina 17. No a wy jak stresujecie się?
Ja zawsze.
Tak?
Najbardziej tym, że będziecie, nie dopuścimy do głosu.
Spokojnie.
Marcin, chcesz coś powiedzieć?
Tak, pozdrawiam wszystkich Polaków.
<laughs> Mamę, tatę i rodziców.
I nie pijemy gazowanych napojów.
Bo mi się to podoba. <laughs> Mimo że od tej pory ręka mi się ani nie prostuje, ani nie zgina.
No, powiedziałaś, wiesz, wypadek od razu za rękę, tak pewnie coś z ręką. Upadłaś na rękę, tak?
No na łokieć, który grózł się, zobacz, to się tak zgina i tak prostuje.
No to jesteś od razu, wiesz, gotowa cały czas do jazdy.
No niestety jeżdżę krzywo. <laughs> Ale jeżdżę.
Minęła 18. Bez zmian. W Szczecinie leje, 18 stopni. Leje również w Gorzowie i w Zielonej Górze, ale tam już 22 stopnie. No.
Jak tam, kochani? Halo?
Ultra trasy, bo jeżeli jedziemy sobie na przejażdżkę rowerową, to zawsze zatrzymać się możemy, chłopaki.
No nie, kto się zatrzymuje, ten przegrywa.
Aha, dobra.
Tak więc, no niestety, ale jedzenie w trakcie jazdy, no to jest nieodłączny element.
<laughs>
Generalnie ludzie się śmieją, że zawody ultra to jest festiwal w jedzeniu i piciu.
I nie spaniu.
Tam generalnie kto jest dobry w tych trzech dyscyplinach, ten wygrywa, tak? Tak więc
Poza tym totalnie
No bo raczej zasnąć na rowerze się nie da, no.
da się, da
się
Da się.
się.
da zasnąć na rowerze. Kto jechał ultra, ten wie.
Myślę, że Marcin mógłby się pochwalić swoją
Oj, ile
Marcin,
historią.
razy, <laughs> ile razy, nie?
opowiadaj.
I to w dzień, i w nocy, nie? Znaczy po nieprzespanej nocy, nie, że tak w dzień wyjechałem i ten, ale na szczęście zawsze się w prawo zjeżdża, nie? Ulica jest tak wyprofilowana, że zawsze prawy ruch, nie? To jest ten, a tam zwykle jest miękko, więc...
Nie no, chcesz mi powiedzieć, naprawdę zasnąłeś na
Tak.
Tak, wiele razy.
rowerze?
Kiedyś największe zaśnięcie to było takie, że zjechałem, no jechałem już powoli, nie? Bo przysypiałem, przysypiałem, jeszcze czasy przed nawigacjami GPS-owymi, jechałem z mapą i taka droga, prosta droga przez las, nic się nie dzieje, ciemno. No i przysnąłem, zjechałem tak na pobocze, zatrzymałem się tak prostopadle do jezdni. No, oczywiście obudziło mnie to. Wychodzę na tą jezdnię z powrotem, tak patrzę w lewo, las, w prawo las. Mówię, kurde, z której strony ja przyjechałem w ogóle, nie? Nie mam pojęcia, w którą stronę teraz jechać, ale identyczne, nie? Nie jest tak, że jedzie się tam z dużą prędkością i się przyśnie tak jak w samochodzie, nie? Przysnąłem, no zjechałem tak naprawdę z drogi, tam gdzieś na szuter, to mnie obudziło, zatrzymałem się, no ale nie miałem pojęcia, z której strony przyjechałem. Kompas na szczęście w telefonie, już kompasy były w telefonie, wyjąłem sobie, jechałem na południe, zobaczyłem, gdzie jest południe i tam pojechałem, nie?
Do tego, co Marcin powiedział, fajnym wyznacznikiem, jak jeździmy z czujnikami, jest patrzenie na swoje tętno. Im już to tętno zaczyna być niższe, no i wiadomo, dopada nas to zmęczenie, to wtedy możemy, że tak powiem, stwierdzić, że to jest ten moment, że wypadałoby zrobić tak zwanego power napa, bo właśnie wracając do tego, żeby nie zasypiać, fajnie jest nie chodzić na takie normalne spanie, nie zatrzymywać się gdzieś, tylko zjechać na 15 minut przerwy albo 7, no moje najkrótsze to właśnie chyba 5, 7, coś takiego, tak zwany power nap i no nie pozwalamy wprowadzić się w głęboką fazę snu, tylko robimy to właśnie taką krótką drzemeczką To naprawdę czyni cuda, naprawdę.
Albo 7.
To
To jeszcze taki mój ulubiony sposób jest espresso przed takim power napem i wtedy po 10 minutach, po takiej drzemce na jawie, człowiek jest jak nowonarodzony.
tak, to
Czy wy jako tacy hiper, super profesjonalni rowerzyści jesteście wyposażeni w jakieś dodatkowe systemy, które was zabezpieczają na trasie? No może nie tyle przed zaśnięciem, ale no po prostu, żeby było bezpieczniej.
jest nasza ulubiona odpowiedź, to zależy, ale
Nie było jeszcze dzisiaj.
precyzując, są takie w zależności od nawigacji rowerowej, tak, to już w sumie nie są tylko nawigacje, tylko tak naprawdę komputery, które po prostu wozimy na kierownicy. Wyższe modele, teraz chyba w tych nowszych seriach i te niższe też mają po prostu taką opcję jakby przypominajki, na przykład o jedzeniu, można sobie tam dowolny tekst wrzucić, tak, picie, jedzenie, więc równie dobrze można sobie wrzucić przypominajkę co minutę, nie śpij.
O piciu, o piciu.
Okej, no ale to ustaliliśmy już, że rowerzysta no, nie musi mieć przypominajki na temat jedzenia, bo on jest ciągle głodny, więc po prostu musi jeść.
Ale są tacy, którzy potrzebują.
Wiesz co, ale o piciu na przykład ja w ogóle nigdy mi się nie chce pić i naprawdę i ciągle jeszcze nie ustawiłam tej przypominajki, bo nie wiem, czy umiem to zrobić.
Może to jest jakaś indywidualna kwestia.
<laughs> Ale
Mnie się chce pić, bo mnie na rowerze cały czas gardło wysycha, nawet jak nie oddycham buzią, więc...
Generalnie jak ja jeżdżę na ustawkach, to bardzo często oprócz tego, że pilnuję zmian, czyli na przykład jeżeli umawiamy się na minutę czy trzy, to ja po tym określonym czasie, jak ktoś jest na zmianie, krzyczę zmiana i wtedy ta osoba schodzi, to też bardzo często jeżeli jedziemy gdzieś dłużej, dalej, po prostu właśnie informuję, że nie wiem, minęło 40 minut i zjedzcie coś, żeby was nie odcięło za przeproszeniem, tak? Czy napijcie się.
Mogę się tylko domyślić, że zmiana to jest takie szeryfowanie na ustawce. Ktoś jest tak zwanym przewodniczącym przez chwilę, dobrze myślę?
Znaczy zmiana znaczy, że osoba, która jest pierwsza w peletonie, po prostu prowadzi zmianę, nadaje tempo, bierze na siebie cały ten, że tak powiem, pęd wiatru i daje tunel aerodynamiczny osobom, które są za nią.
Mhm. Dobra, i słuchajcie.
Czyli ona wykonuje największą pracę.
pierwszy męczy się najbardziej.
<laughs> To tak. To robimy w takim razie taką zmianę przez chwilę w czwórce. Zamiast słowa będzie muzyka. My bierzemy łyka wody i słyszymy się z wami za chwilę. Trwa rozgrzewka w czwórce do 19. Moi goście już rozgrzani. Ania Rączkowska, Kamil Michalik i Marcin Kosecki. Śmieją się teraz z nas, bo opowiadam im, że radio to teatr wyobraźni. Będą musieli o tych znakach rowerowych opowiadać tak, żeby wszyscy sobie wyobrazili. Czyli mamy te ustawki, ten główny nasz temat, tak? Jak już tak mandrujemy sobie dookoła tych ścieżek bezpieczeństwa, jedzenia na rowerze, zasypiania, to mnie w ogóle zaskoczyliście. Nie wiedziałem, że pójdziemy aż w tym kierunku. To jesteśmy przy tych ustawkach. I jest ten jeden główny, pierwszy, który wytwarza tunel aerodynamiczny. Czy on powinien być największy w takim razie, jak tir?
Nie, bo on się zmienia, tam każdy będzie po prostu, bo
Dokładnie.
Kto ma większe plecy, ten z przodu?
to są zmiany. Tam jest oczywiście dobrze, nikt nie chce być nigdy za mną, bo jestem najmniejsza, a ja za każdym się dobrze czuję. <laughs>
Dokładnie mam tak samo. Zawsze jak jedziemy na ustawkach i właśnie ktoś mówi, o nie, ja nie jadę za Kamilem, bo po prostu jakbym jechał na zmianie, bo musi taką samą pracę wykonać przez to, że ja jestem mikry.
A Marcin, ty jak jesteś pierwszy, to też marudzą?
Też jesteś chuderlaczkiem.
No ja też, znaczy ja lubię jechać za kimś, nie? Za kimś takim dużym, nie? <laughs> Ale nie, jak jadę pierwszy, kiedyś jak byłem w formie, to marudzili, że zrywam tempo, nie? <laughs> Ale teraz trochę mi forma siadła.
Że za szybko czy za wolno jeździłeś?
No za szybko, za szybko, bo ja zrobiłem tak podkręcać, nie?
Okej.
Tak trochę się tym bawiłem.
No to fajnie jest.
No to jest fajne.
O, tu jest dobry trik. Czyli ludzie, którzy przyjeżdżają na ustawkę, włączają licznik dopiero jak rusza peleton, bo wtedy masz tą średnią totalnie szaloną.
Tylko średnia się liczy, pamiętajcie.
Tylko średnia się liczy.
Mówicie o tych wszystkich aplikacjach, które liczą, tak?
Tak, one kłamią strasznie.
Powiedzcie mi, od ilu osób zaczyna się ustawka? Od dwóch czy od trzech?
To jest dobre pytanie, to zależy, nie? <laughs>
To zależy, tak.
Nie no, chyba musi być więcej.
Nie, ale to jest dobre pytanie, serio, więcej bym obstawiał,
Nie no.
Ja też.
no, że takie dobre
Czyli trzy to za mało?
No ale z drugiej strony, jeżeli na przykład umawiasz się z kimś na rower, no to już się z nim ustawiasz i jedziecie jakąś jazdę, więc
kilka.
No tak.
równie dobrze może być to bardzo mała, ale ustawka.
Tak, wtedy się jedzie pojedynczo.
To zależy chyba od interpretacji.
Czy pierwsza ustawka jest stresująca?
Bardzo.
Niektórzy ludzie się stresują latami i nie jeżdżą na ustawkach. Mam takie koleżanki, bo właśnie to może być niebezpieczne, albo boją się tego koła, że ktoś zahamuje, że coś się wydarzy. No może tak być.
I Martę Gryczko też od razu pozdrówmy, która zadbała o wszystkich gości
Oczywiście pozdrówmy.
Tak, dokładnie.
dzisiaj, bo gdyby nie Marta, to by was tutaj nie było. Także i Ewę pozdrawiamy i Martę. No dobra, to już wiemy, że Kamil uważa, że ustawka jest już od dwóch osób, czyli jak zwykle to zależy.
To znaczy w sumie podam swój przykład. Rower szosowy mam chyba od 2016 albo 2015 roku i zacząłem jeździć z ludźmi dopiero w 19, kiedy kupiłem nowy rower. Nie wiem, chyba chciałem być fajny. W każdym bądź razie wcześniej jeździłem tylko z moimi dwoma kolegami, których pozdrawiam. Na pewno nie słuchają tej audycji, ale pozdrawiam chłopaków. I jeździłem tak naprawdę w grupach dwu-, trzyosobowych, ale dalej to była jakaś grupa. Ale taka prawdziwa ustawka, że na przykład jest taka formacja jak Gruppetto, no to pojechałem dopiero w 19 roku. Moja pierwsza ustawka to była wyprawa nad morze.
Okej, ale to bałeś się czegoś? Stwierdziłeś, że potrzebujesz trochę czasu, żeby się nauczyć porządnie jeździć, trzymać tempa.
Bałem się, że nie dam rady fizycznie.
Mhm.
I w sumie chyba głównie to.
Gubię to tempo, dobra, tutaj już wchodzimy w te zasady zachowania.
W środku nie zgubisz. Jak jesteś na końcu, to okej, mogą ci urwać, ale w środku jakby jedziesz tym pędem ze wszystkimi i naprawdę ciężko jest się urwać.
Co ty mówisz, mi się zdarzyło.
Okej.
Cieszę się, Ania, że jesteś z nami.
<laughs>
A wiesz co, widzę w tobie największy luz.
Nie no, czasami...
Chłopaki od linijki, tak? A tutaj nie, no wszystko się może zdarzyć.
No oczywiście, że tak, bo czasami jest tak szybko, że przez jakiś czas trzymasz to tempo, ale już za chwilę nie utrzymasz go, no bo jest tak szybko. Ja na przykład tak mam, ja się nie wstydzę, no trudno. To już jest.
Czyli płetwonurkowie mają swoje znaki do komunikacji pod wodą, a rowerzyści podobno też mają. Co to są za znaki? Opowiadamy.
Generalnie
Start, <laughs> znak start.
W radiu jest ciężko to pokazać, o czym już rozmawialiśmy, ale są bardzo fajne filmiki na YouTubie, chociażby wcześniej wspomnianej ministry kolarstwa, gdzie pokazuje całą komunikację i polecam się zapoznać z takimi materiałami.
Tak dużo tych znaków jest?
No jest troszkę.
No generalnie ręką pokazuje się, że jest dziura,
Takie podstawowe.
w którym miejscu?
trochę się macha tak ręką w dół, jakby się wkręcało żaróweczki i to jest,
Całą ręką albo palcem po prostu.
Można, nie trzeba od razu na YouTube'a wchodzić.
że to jest piaseczek, albo macha się ręką za plecami, to, że są tory, albo właśnie ten garb, leżący policjant.
Leżący policjant. <laughs>
Czyli czekaj, wkręcamy żarówkę, dziury.
To
Nie,
Nie, to
nie.
to żwirek.
żwir.
To jest żwirek, piach, coś takiego.
Żwirek, nierówności takie
Jeśli chodzi o dziurę, to po prostu po chamsku paluchem w dół pokazujemy, że tu
paluchem.
Tak.
To
będzie dziura.
Okej, za plecami machamy, tory.
Tory, leżący policjant.
Ręka do góry, taka
hamujemy.
Stop.
cała rozłożona dłoń, to jest stop i to ma być, specjalnie ma być do góry właśnie, żeby wszyscy widzieli, że się zatrzymujemy do zera, bo jest jakieś zagrożenie na drodze.
Cała grupa się zatrzymuje.
No.
Pompowanie ręką to taki powolny stop, tak? Że
Tak.
Tak, tak.
zwalniamy po prostu i
To też czasami tak się oznacza właśnie leżącego policjanta, żeby na przykład po prostu jechać wolniej, albo że jest jakaś taka hopka. Jeszcze jest takie jakbyśmy chcieli zagarnąć za siebie coś i to znaczy, że mamy na przykład przeszkodę z prawej strony, typu samochód, który tylko wystaje, ktoś drzwi otworzył, albo nie wiem, jakiś
Mhm.
rowerzysta inny.
konar, tak, jakiś rowerzysta, którego wyprzedzamy. To znaczy, że po prostu trzeba z tej strony, z której zagarniamy, trzeba się troszkę przesunąć w drugą i wyprzedzić.
I oczywiście drzemy się jeszcze.
Nie wiem.
Auto z tyłu, auto z przodu.
Tak.
Trochę jest tak, że oczami są ci, co jadą przed tobą, a tak naprawdę ci pierwsi, bo oni widzą te wszystkie dziury i te wszystkie nierówności najlepiej.
No i trochę im powierzamy siebie wtedy.
I no tak, i my im oddajemy nasze bezpieczeństwo.
Bo
Słuchajcie, naprawdę dużo bardziej rozumiem teraz tę jazdę grupową po tym spotkaniu z wami, która się jeszcze nie kończy oczywiście, bo opowiadacie tak obrazowo, tak ciekawie, że naprawdę nie trzeba wchodzić na żadne filmiki teraz, żeby <laughs> wiedzieć, jak to powinno wyglądać. Te ruchy rękoma są proste. Ja nawet jak mówiliście i nie pokazywaliście oczami wyobraźni, jakimś cudem jadę właśnie w takiej jeździe grupowej i widzę tylko te plecy, te kaski i te machające ręce. Naprawdę super sprawa. Ustawki z Warszawy do Gdańska. Można również w ten sposób sobie pojechać. To nie musi być dookoła komina, dookoła Warszawy, prawda, Kamil?
Polecam. To była moja pierwsza ustawka. Właśnie pierwsza w grupie.
Od razu, tak na grubo. W 2019.
No tak. Tak stwierdziłem, że a co mi tam. Jakoś zawsze chciałem te bariery przebijać. Jak jeździłem sam, to moje pierwsze 200 to było wow, wow i później mówię, na jakiejś grupie chyba znalazłem właśnie, że ktoś jedzie 400 km. No i napisałem, czy mogę się zabrać, że nie mam doświadczenia. Udało mi się, pojechałem, no i tak się...
Wzięli bez doświadczenia.
Tak, bo tam byli bardzo mili ludzie. No i tak się jakoś potoczyło, że trochę tego ultra pojeździłem, nie tak dużo jak Marcin chociażby, ale udało mi się przejechać z Helu do Tatr, czyli maraton północ-południe, polecam każdemu, szkoła rowerowego życia.
Zdarza się wśród kolarzy też.
No i tak fajne to ultra, mogę polecić.
Gdzie było najłatwiej, a gdzie było najtrudniej podczas tego maratonu z Helu do Tatr?
No, najłatwiej jest na starcie, czyli
Bo akurat tam z Helu rzeczywiście jest z górki. Tam jest z górki.
dokładnie i jest obstawa policji, więc te pierwsze 30 kilometrów jedziemy sobie w tunelu za policją i innymi kolarzami, więc jest super, podziwiamy sobie, no chyba że start jest w deszczu, jak miało to miejsce w 2022, to jest już gorzej.
Mhm.
Najgorzej jest teoretycznie na końcu, bo na sam koniec mamy najwięcej przewyższenia. Tam jest bodajże ze 3-4 tysiące, kiedy już człowiek ma w nogach grubo ponad 800 kilometrów. Aczkolwiek dla mnie to jest najfajniejszy etap, bo ja mieszkam w Płaskopolsce, czyli na Mazowszu, tutaj nie ma przewyższenia i dla mnie to jest najpiękniejszy etap z racji tych gór. Byłem kilka razy dosłownie w życiu w górach i to jest coś pięknego zobaczyć ten widok, naprawdę.
Świat z siodełka i poziomu roweru wygląda zupełnie inaczej. To
To jest chyba w ogóle najlepsze zwiedzanie moim zdaniem, dlatego że jedziesz i się można dużo zobaczyć, ale jedziesz i też w sumie stosunkowo szybko się przemieszczasz, możesz pokonać właśnie dziennie spokojnie 300 kilometrów, jednocześnie będąc w przyrodzie, patrząc, co jest dookoła, chyba że jesteś w bardzo <laughs> silnym peletonie, to wtedy masz tylko zagryzione zęby i pot zalewa ci oczy, ale jak jest rozsądnie, to naprawdę super się ogląda.
można dużo zobaczyć.
Wiesz co, to te elektryki, ktoś mi powiedział, kto jeździł po Alpach, bardzo wysokie podjazdy strome, trudne, że widział ludzi 60-70 plus, którzy sobie dzięki tym elektrykom mogli po tych górach jeździć.
To jest właśnie grupa docelowa elektryków.
I to jest super.
A przynajmniej powinna być.
Albo też, że chłopak jedzie albo dziewczyna bardzo mocno, a druga osoba w parze nie zdąży na normalnym rowerze i wtedy ma elektryka i sobie może zdążyć.
A póki możemy, korzystamy z mięśni, które mamy i napędzamy rowery naszymi nogami. Ania Rączkowska, Kamil Michalik i Marcin Kosecki byli gośćmi rozgrzewki. Dzięki za tę ustawkę w radiowej czwórce, słuchajcie. Chciałbym wam teraz pokazać coś, jakiś znak, ale... A, stop, ręka do góry. Stop, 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 w czwórce muzyka. Łącznie rozmawialiśmy... Boże, 38 minut?
Boże, jak krótko.
Nie, to wydaje mi się, że to było, nie wiem, 15, nie?
Teraz rozmawialiśmy 14, wcześniej 12 i przed 17 dobre 10, więc
Mhm. Nie, to mi mówię, wydaje mi się, że to było chwilkę, naprawdę.
przyjemnie, nie?
Bardzo,
No,
Tak, ja lubię.
bardzo.
dziękuję, że przyszliście. Ja już też będę mniej się bał ustawek i będę bardziej przychylnie patrzył na rowerzystów
Dziękujemy za zaproszenie.
Wiesz, jak masz tego gravela, to są gravelowe ustawki.
gnających. Wiesz, ja myślę, że on jest na razie za tani na te ustawki.
Można do góry kawiarni gravelem pojechać lasami.
Jeszcze
Nie,
Nie, tam.
tego nie
nie, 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 nie,
Co ty?
przerobiliśmy.
nie, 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 nie.
Nie.
I boję się, że będą patrzeć.
Zresztą...
A to jest super ciekawy temat, bo są
Aha.
ustawki, gdzie nie pasujesz.
A jednak, widzisz, jest coś i to takie wrażenie, nie?
Tak.
No.
Są takie ustawki.
Słuchajcie, ja was odprowadzę, bo ciąg dalszy mamy
Dobra, dzięki.
Tak.
tutaj.
Dziękujemy.
Dzięki, Aniu.
Dzięki.
Także było super.
Dziękuję, chłopaki.
Dziękuję, do widzenia. No to co, po wszystkim. Dzięki.
Wow.
Dobra, kochani, czy chcecie coś powiedzieć tak do kamery tej tutaj, po tej audycji?
Dodać?
No nie wiem, czy coś chcecie.
Nie, oczywiście za krótko, za mało, nie wypowiedzieliśmy.
No tak, tak.
Ja się nie wypowiedziałam w ogóle.
No.
Naprawdę jak na te 38 minut, to...
Ale było nas trzech.
Troje.
Chciałam zacytować słowa piosenki.
A, okej.
<laughs>
Nie, wydaje mi się, że jak na to, że było nastroje i te 38 minut, to zleciało tak just like that, nie?
Tak, bo ja drzwi otwieram, stanę z tej strony. No. No.
Tak. Ja lubię gadać niestety. Dało się zauważyć.
No, no to chodzi, nie?
Bardzo dobrze, czyli dobre osoby przyszły.
Tak, o to chodzi.
Ja już po nagraniach. Wy już wiecie, jak było. Wydaje mi się, że było nie najgorzej. Nie było 3 minut, a podobno około 38 mieliśmy bodajże 3 wejścia, tak więc fajnie, ale powiem Wam, że za krótko. Tam było tyle tematów, które człowiek chciał poruszyć i o tym ultra, i o tym spaniu, o tych znakach, komunikacji kolarskiej, czy o ustawkach szosowych. W sumie nawet nie wspomniałem ani razu o szosowym szaleństwie, a w sumie miałem taki zamiar, trochę trochę słabo. No ale może jeszcze będę miał możliwość powrotu tam i wtedy poruszymy inne tematy, ale naprawdę przeżycie bardzo fajne i strach ma wielkie oczy, tam nie było się czym stresować. Była atmosfera bardzo fajna, prowadzący był super, no i też nie byłem sam, więc nie byłem zasypywany jakimś gradem pytań, tylko byli też inni i tak naprawdę na początku oni przejęli inicjatywę. No i też prawda jest taka, że niestety, ale jak nie cierpię, kiedy ktoś mówi do mnie witam, a nie jest gospodarzem, albo pisze tak w mailu, tak powiedziałem tutaj witam. Strasznie słabe, no ale co zrobisz? Jest to pewna lekcja na przyszłość. Bardzo fajne doświadczenie. Teraz może mnie być gorzej słychać, bo są mikrofony tylko z kamerki, chociaż one, jak już wiecie, całkiem nieźle zbierają. Słuchajcie, no bardzo fajne przeżycie. Stresowałem się niepotrzebnie. Znaczy wiadomo, że człowiek zawsze stresuje się przed nieznanym i to jest to magiczne wyjście ze strefy komfortu. Teraz jeśli daj Bóg bym pojechał kiedykolwiek na drugą taką audycję, to już będzie o wiele łatwiej, no bo już to znam, tak? Więc po prostu łatwiej mi będzie takiego przeżywać ponownie. Śmieszne trochę, że robiłem te jakieś ćwiczenia na dykcję czy coś, chociaż nie powiem, chcę je wprowadzić do swojego codziennego rytuału z racji tego, że często nie rozumiem, jak kleję dla Was materiały, a co dopiero ludzie, którzy mnie pierwszy raz słyszą w internecie i na pewno tego nie rozumieją, tak? Więc no, wypadałoby po prostu umieć posługiwać się tym ojczystym Tyle było fajnych rozmów pomiędzy, które można było na antenę wrzucić i nawet sam prowadzący mówił, Piotrek, żebyśmy zostawili to na antenę, bo to jest super temat, chociażby nocnej jazdy w ultra, że kiedyś jechał za nami samochód pół godziny i nie wiedzieliśmy, czy jakie ma zamiary. Mam nadzieję, że wyszło to nie najgorzej. Wstępnie mogę powiedzieć, że tutaj najbliżsi stwierdzili, że bardzo fajnie się tego słuchało. Tam troszkę starałem się coś nagrać pomiędzy i też w trakcie, żeby i wam pokazać, jak to wygląda i też, żeby mieć po prostu pamiątkę. Prowadzący przemili, tak jak i sam prowadzący Piotrek, bo tam jeszcze była jedna pani, która nas przyprowadzała i odprowadzała. No i tak jak wcześniej jeszcze mówiłem, wiadomo, samo towarzystwo Marcina i Ani też swoje robiło, bo raz, że byliśmy we trójkę, każdy był do siebie dobrze nastawiony, łączyła nas wspólna pasja, tak więc to też jest troszkę inaczej. No i to też raczej inny format audycji, z racji tego, że tutaj jest tylko mało interesujące postronnych ludzi kolarstwo, a nie jakaś rozmowa z politykiem, gdzie milion ludzi to śledzi i prowadzący raczej stara się go wziąć w ogień pytań, tak? Reasumując, bardzo fajnie, polecam. Mam nadzieję też, że taki inny odcinek, nie tylko rowerowy, chociaż temat rowerowy, ale nie na rowerze, wam się spodoba. No i co, no trzymajcie się, pozdro rower.